Były czasy, kiedy na słowo mafia ludzie drżeli. Nie chodziło jedynie o to, że jej członkowie byli brutalni, ale o coś znacznie większego. O władzę, wpływy i układy, które sięgały daleko poza granice przestępczego świata. Macki mafii docierały wszędzie, do świata polityki, świata gwiazd czy biznesu. Szefowie mafii nie byli jedynie gangsterami, poruszali się w większości poza reflektorami mediów, stając się królami cienia. Wpływali na polityków, kontrolowali kasyna. Byli sędziami i katami, decydując o tym, kto powinien przeżyć, a kto zniknąć bez śladu. Jednak każda potęga ma swój koniec, co wielokrotnie pokazała nam historia. Mafię również to dotknęło. FBI, zdrady wewnątrz organizacji, walka o wpływy to wielokrotnie były powody, które prowadziły do upadku mafijnych rodzin. Dzisiaj wybrałem dla Was kilka rodzin mafijnych, które kiedyś liczyły się na mafijnej mapie Stanów Zjednoczonych, a obecnie nie istnieją lub ich działalność jest marginalna. Ominąłem jednak rodziny nowojorskie, które mimo wszystko nadal funkcjonują. Być może na mniejszą skalę, ale jednak. Sprawdzimy, dlaczego niektóre z rodzin mafijnych zniknęły z mapy przestępczego świata. Czy to była nieuchronna klęska? A może ktoś pociągnął za odpowiednie sznurki, by ich usunąć? Zaczynamy. Opowieść rozpoczniemy na słonecznej Florydzie, która była obszarem działania rodziny Trafficante. Według źródeł w tym roku przypada 100. rocznica powstania zorganizowanej przestępczości w tym amerykańskim stanie. Rodzina Trafficante wywodzi się z Tampy, a wszystko miało się rozpocząć od niejakiego Charliego Walla. Kontrolował nielegalne zakłady bukmacherskie, ale również wpływał poprzez łapówki na urzędników państwowych. Jego największym rywalem był Ignacio Antinori. Ignacio miał być jednym z pierwszych ludzi, którzy organizowali przemyt narkotyków na tym terenie. Jednak w tamtym czasie w okolicach Tampy działał jeszcze ktoś. Człowiek, który w przyszłości miał rozsławić rodzinę z Florydy. Santo Trafficante Senior. Antinori i Trafficante weszli w sojusz, ale kiedy wybuchła wojna pomiędzy Ignacio a Wallem, obaj stracili całą władzę. Ignacio Antinori zostanie zastrzelony, co zakończy wojnę, ale Charlie Wall wpływów nie odzyska. Dożyje 75 lat, kiedy to zostanie brutalnie zlikwidowany. Santo Trafficante Senior zostaje najbardziej wpływowym gangsterem w Tampie. Do lat 40. scentralizuje władzę w swoich rękach. W międzyczasie zaczął szkolić swojego syna, Santo Trafficante Juniora, do przejęcia po nim schedy. Wspólnie weszli w biznesy na Kubie, gdzie przed erą Fidela Castro kwitł hazard i budowano hotele. To wszystko było praktycznie w pełni kontrolowane przez amerykańską mafię. Kiedy w 1954 roku umiera Santo Trafficante Senior, rozpoczyna się era juniora. Według niektórych źródeł miał on być potężniejszy od swojego ojca. Współpracował z Tomim Lucchese z Nowego Jorku.
Wspólnie zajmowali się przemytem narkotyków. Santo Junior miał być zamieszany w próby wyeliminowania Fidela Castro. Pod naciskiem ze strony funkcjonariuszy państwowych potwierdził te doniesienia. Trafficante miał być podejrzewany także o pomoc w zamachu na głowę Stanów Zjednoczonych Johna F. Kennedy'ego. Jest 17 marca 1987 roku, kiedy Santo Junior umiera. 2 dni wcześniej wylądował w Houston, gdzie miał przejść operację wstawienia bypassów. W więzieniu nie spędził choćby dnia. Jeden jedyny raz został skazany na 5 lat pozbawienia wolności. Miało to miejsce w połowie lat 50., ale zanim wszedł do więzienia, wyrok unieważniono. Śmierć Santo Juniora naznaczyła powolny upadek rodziny mafijnej z Tampy. Wraz z nim utracili oni większość wpływów. Nowym donem został Vincent Loscalzo. Pod jego wodzą Floryda została ogłoszona otwartym terytorium, co oznaczało, że nowojorskie rodziny, a w zasadzie każda wystarczająco silna, mogła działać na terenie Florydy bez przeszkód. Decyzję tę podjęła oczywiście mafijna komisja. Sam Loscalzo, powiązany z mafią na Sycylii, zarządzał niewielką organizacją, znacznie mniejszą niż Trafficante senior i później junior. Główną przyczyną takiego stanu był fakt, że spora część rodziny wycofała się na emeryturę albo zwyczajnie zmarła. W ich miejsce pojawiło się zaledwie kilku nowych członków. Mimo to Loscalzo nadal utrzymywał wpływy w nielegalnym hazardzie, przemycie narkotyków czy prostytucji. W 2000 roku doszło do aresztowań kilku prominentnych członków rodziny Trafficante z tak zwanej frakcji z Miami. Wiele źródeł donosi, że rodzina Trafficante przestała jakiś czas temu funkcjonować samodzielnie. Podobno jej pozostałości zostały wciągnięte przez nowojorskie rodziny działające na Florydzie. Ostatni boss rodziny, Vincent Loscalzo, w okolicach 2007-2008 miał być już częściowo na emeryturze, a jego nielegalna działalność znacząco stopniała. Początek organizacji mafijnej w Kansas City datuje się mniej więcej na 1912 rok. Jednak dopiero blisko 40 lat później mafia z Kansas osiągnie pełnię władzy. W 1953 roku do władzy w Kansas dochodzi Nick Civella, od którego nazwiska pochodzi nazwa rodziny. Rozpocznie 30-letni okres panowania w podziemiu z Kansas. Będzie to dobry czas dla rodziny. Civella dokona ekspansji, przejmując sporo terenu, a do tego zacznie inwestować w Las Vegas. Dzięki kontroli nad związkami zawodowymi będzie budował kasyna i hotele w mieście grzechu. Civella doszedł do momentu, w którym wpływy z kasyn w Las Vegas przechodziły przez jego ręce. Federalne Biuro Śledcze było świadome, że mafia kontroluje kasyna w Vegas, ale przez długi czas brakowało im dowodów, które pomogłyby w ukróceniu tego procederu.
Jak udowodnić coś, co dzieje się za kulisami, w tajnych rozmowach, przy ukrytych przekazach gotówki? To wymagało sprytu, technologii i cierpliwości. Agenci federalni opracowali więc plan, operację Strawman. W tamtym czasie mafia nie tylko inwestowała w kasyna, ale de facto nimi rządziła. W Las Vegas były one legalne, ale zyski trafiały do przestępczego podziemia. Rodzina Civella z Kansas City, powiązana z innymi syndykatami, stworzyła perfekcyjny system. Każdego miesiąca miliony dolarów z kasyn były transportowane do mafijnych bossów w różnych miastach USA. Mechanizm był prosty. Najpierw mafijne pieniądze były inwestowane w kasyna jako legalne fundusze. Następnie kasyna fałszowały swoje raporty, zaniżając dochody. Różnica między oficjalnym zyskiem a rzeczywistym zarobkiem była wypłacana bossom mafii w gotówce. Aż 25% dochodów z kasyn było odprowadzane do rodzin mafijnych z Kansas City, Chicago, Milwaukee i Cleveland. W 1978 roku FBI postanowiło wkroczyć do gry. Agenci zaczęli zakładać podsłuchy w telefonach, restauracjach i biurach mafijnych bossów. Przez lata mafia uważała się za nietykalną. Nikt nie myślał, że ich rozmowy są rejestrowane, ale tym razem to oni popełnili błąd. To właśnie dzięki tym nagraniom FBI udało się rozpracować całą strukturę kontrolowania kasyn przez mafię. W ramach operacji Strawman podsłuchano setki godzin rozmów, które jednoznacznie wskazywały na to, jak mafia zarządzała kasynami i jak przenosiła pieniądze. W 1977 roku aresztowany i skazany został don rodziny, Nicolas Civella. Sprawa dotyczyła nielegalnego hazardu. Civella został nagrany przez podsłuch założony w jego telefonie. W 1980 roku usłyszał wyrok za próbę przekupienia urzędnika więziennego. Chciał, by jego krewny został przetransferowany do więzienia w Teksasie. Kiedy w 1983 roku Civella umiera, kończy się złota era rodziny z Kansas City. Wraz z Civellą odeszły jego wpływy i kontakty w związkach. Jednak jego śmierć nie oznaczała końca rodziny. Na jej osłabienie największy wpływ miała seria aresztowań najważniejszych osobistości mafii z Kansas. Po Civelli taką osobistością stał się chociażby jego brat Carl. Może nie mógł równać do Nicolasa, ale jednak jego aresztowanie w 1984 roku jeszcze bardziej osłabiło rodzinę. Obecnie mafia z Kansas City przypomina dom starości, gdzie dawny blask i władza została zaledwie mglistym wspomnieniem. Według informacji, do których udało mi się dotrzeć, donem rodziny ma być nadal John Sciortino, który do władzy doszedł w 2006 roku, a od 1995 roku był acting bossem. Sciortino jest już mężczyzną po 80.
któremu najprawdopodobniej nie zostało zbyt wiele czasu. Jego underbossem jest niewiele młodszy Peter J. Simone, który ma mieć powiązania z Chicago Outfit. Rodzina Civella obecnie liczy od 15 do 20 członków, a przedział wiekowy to między 40 i 80 plus. Mają kontrolować większość lokalnych, nielegalnych interesów, choć jak twierdzą eksperci, balansują na krawędzi zakończenia działalności. Przenieśmy się do słonecznego San Francisco. Tam panowała rodzina założona na początku lat 30. ubiegłego wieku przez Franka Lanza. Rodzina Lanza powstała na zgliszczach brutalnej wojny wśród lokalnych bootleggerów. W latach 1928-1932 doszło do serii zabójstw, m.in. Jerego Ferri, Alfredo Scarizo czy Ala Capone Zachodu, Gennaro Broccolego. Wszyscy oni byli przemytnikami alkoholu w czasach prohibicji i wpływowymi członkami podziemia w San Francisco. Po zakończeniu wojny na podziemnym tronie zasiadł wspomniany wyżej Lanza, którego postrzegano jako pierwszego dona La Cosa Nostra w tym mieście. Pod wodzą Lanzy mafia zarabiała na przemycie alkoholu, lichwiarstwie i prostytucji. Kiedy w 1937 roku Frank Lanza zmarł, schedę po nim przejął Anthony J. Lima i kierował rodziną przez 16 lat. Władzę i wpływy utracił, kiedy w 1953 roku trafił do więzienia za kradzież, której się dopuścił. W jego buty wszedł Michael Abatti, który rodziną z San Francisco kierował przez 8 lat. Abatti był szanowaną mafijną personą, uczestniczył nawet w zakończonym fiaskiem szczycie w Apalachin. Po tym jak FBI wzmożyło działania mające na celu aresztowanie Abatiego, został deportowany do Włoch w 1961 roku. W ten sposób do władzy wrócił człowiek noszący nazwisko założyciela rodziny, Joseph Jimmy Lanza. Wraz z przejęciem roli Dona przez Lanzę rozpoczęła się tak zwana Złota Era organizacji z San Francisco. 28 lat rządów Josepha ustawiło jego rodzinę w roli liczącego się gracza. Mieli szerokie wpływy w Las Vegas, a oprócz tego sam Lanza był powiązany z innymi rodzinami w całych Stanach Zjednoczonych. Najbliżej miał trzymać się z Joe Cerrito z San Jose i Josephem Civellą z Dallas. Organizacja z San Francisco nigdy nie należała do licznych. W szczycie potęgi liczyła 15-20 członków, tak zwanych made menów. Lanza miał pomóc kapitanowi rodziny z Los Angeles, Aladdinowi Jimmy the Weasel Fratianno, rozkręcić nielegalne operacje w San Francisco. W późniejszym czasie miał również odpowiadać za odsunięcie Aladdina od spraw w swoim mieście. Jak się miało okazać, była to doskonała decyzja, ponieważ Fratianno zdecyduje się zeznawać przeciwko rodzinom mafijnym.
19 czerwca 1989 roku Joseph Lanza umiera śmiercią naturalną. Ma 73 lata. Wraz z Lanzą zniknęły wszystkie powiązania mafii z San Francisco z innymi organizacjami. Według źródeł, do których udało mi się dotrzeć, ostatnim domniemanym bossem rodziny miał być Frank Skinny Velotta. Jednak dzisiaj organizacja z San Francisco uznawana jest za uśpioną, nieaktywną, bez jakiejkolwiek realnej siły. Pomimo że rodzina Lanza nie mogła nigdy równać się z Wielką Piątką, to i tak na wiele lat zdołali przysiąść się do przestępczego stołu. Zniknęła bez krwawych wojen czy wrogich przejęć. Historia mafii z Milwaukee ma swój początek w okolicach 1918 roku. Pierwszym znanym bossem włoskiej organizacji przestępczej na tym terenie był Vito Guardalabene, który rządził do 1921 roku, kiedy to umarł. Po nim przyszedł czas Josepha Amato i Josepha Vallone. To właśnie za rządów tego drugiego Milwaukee zostało oficjalnie podporządkowane Chicago Outfit. W 1952 roku nowym bossem został sam Ferrara, ale jego rządy były krótkie. Zwierzchnicy z Chicago zmusili go do ustąpienia, a jego miejsce zajął John Alioto, który będzie kierował rodziną do 1961 roku. To za jego panowania mafia z Milwaukee rozszerzyła swoje wpływy w organizacjach pracowniczych. Po nim władzę przejął jego zięć, Frank Balistrieri, i rozpoczęła się złota era mafii z Milwaukee. Jest 1961 rok, kiedy Frank zostaje nowym donem rodziny. Przez 20 kolejnych lat będzie prowadził organizację z sukcesami. Stworzy monopol na nielegalne zakłady sportowe, a także będzie kontrolował automaty vendingowe. Był na tyle wpływowy, że nie utracił władzy nawet w momencie, kiedy trafił do więzienia w 1967 roku. Przekazał kontrolę nad sprawami rodziny swojemu bratu. Jednak do największego rozkwitu organizacji z Milwaukee doszło w latach 70., kiedy Frank Balistrieri zaangażował się w skimming kasyn w Las Vegas, w tym w słynne Stardust Hotel. Nawiązał współpracę z rodzinami z Kansas City, Cleveland, no i oczywiście z Chicago, której podlegał. Według szacunków w latach 1974-1981 z kasyn wyprowadzono ponad 2 miliony dolarów. Również za panowania Balistrieriego brutalnie rozprawiano się z policyjnymi informatorami. W latach 75-78 wyeliminowano chociażby Augusta Maniaciego i Augusta Palmisano. Maniaci był członkiem organizacji z wieloletnim doświadczeniem, z kolei Palmisano był właścicielem tawerny w Milwaukee, a także znanym przestępcą. Obaj zdecydowali się pójść na współpracę z wymiarem sprawiedliwości, za co zapłacili najwyższą cenę. Lata 80. przyniosły serię procesów sądowych przeciwko Balistrieriemu i jego synom.
FBI zebrało liczne dowody na ich udział w wymuszeniach oraz skimmingu kasyn w Las Vegas. W 1983 roku don rodziny zawarł ugodę i został skazany na 13 lat pozbawienia wolności. Według źródeł zrobił to tylko po to, by jego synowie usłyszeli lżejsze wyroki. Na wolność wrócił w 1991 roku, ale w tamtym czasie mafia z Milwaukee była już w rozsypce. Zmarł 2 lata później. Ostatnim znanym liderem organizacji był Joseph Caminiti, choć pewne wpływy zachował również Joseph Balistrieri, syn Franka. Pod koniec lat 90. rodzina z Milwaukee była już na granicy wymarcia. Liczba członków spadła poniżej 15, a większość interesów przeszła w ręce mafiozów z Chicago Outfit. Dzisiaj mafia z Milwaukee jest nic nieznaczącą organizacją, w pełni zależną od Chicago i raczej nie ma szans, by ta sytuacja się zmieniła. Według informacji, do których dotarłem, obecnie liczy sobie 5 członków. O tej rodzinie mogliście częściowo posłuchać w ostatnim odcinku, w którym opowiedziałem wam historię Danny'ego Greena i jego walki z mafią z Cleveland. W jednym z komentarzy zarzucono mi, że użyłem clickbaitu w tytule filmu, twierdząc, że Green pokonał mafię. Nie zgodzę się z zarzutem, ponieważ uważam, że pomimo tego, że Green ostatecznie sam zginął z rąk włoskiej mafii, to zdecydowanie przyczynił się do jej upadku. Oczywistym się wydaje, że nie byłoby możliwe, by jeden człowiek, nawet przy użyciu bomb, był w stanie rozłożyć na łopatki całą organizację. Jednak jego praca jako informator FBI, zwrócenie uwagi na mafię, okazała się być bardziej niż pomocna w rozbiciu organizacji mafijnej z Cleveland. No ale jednak pozwólcie, że opowiem o drodze, jaką przebyła rodzina Porello, czy też Scalish. Mafia w Cleveland ma swoje korzenie w początkach XX wieku, kiedy to bracia Leonardo i Porello przybyli z Sycylii do Stanów Zjednoczonych. Ich rywalizacja o kontrolę nad handlem cukrem kukurydzianym, kluczowym składnikiem nielegalnej produkcji alkoholu podczas prohibicji, doprowadziła do brutalnych wojen gangów, licznych morderstw i przetasowań w półświatku. Bracia Leonardo i Porello byli niegdyś przyjaciółmi, ale podczas prohibicji stali się rywalami. Big Joe Leonardo zdobył pozycję barona cukru kukurydzianego, lecz jego sukces ściągnął na niego wrogów. W 1927 roku, po powrocie z Sycylii, Leonardo i jego brat John zostali zamordowani. Ich dawny współpracownik Joe Porello przejął kontrolę nad handlem cukrem i mianował się capo mafii w Cleveland. W 1928 roku Porello zorganizował w Cleveland pierwsze duże spotkanie mafijne, w którym uczestniczyli m.in. Joe Profaci, przyszły szef rodziny Colombo, i Vincent Mangano. Spotkanie zostało przerwane przez policję, ale gangsterzy szybko wyszli na wolność. Tymczasem syn zamordowanego Big Joe, Angelo Leonardo, poprzysiągł zemstę. Wkrótce zabił Black Sam Todaro, który miał udział w śmierci jego ojca. Angelo został skazany na dożywocie, lecz wyszedł na wolność po 1,5 roku.
W 1930 roku nową siłą w Cleveland stał się Frank Milano, szef Mayfield Road Mob. Wkrótce zlikwidował Joe Porello, eliminując jego rodzinę z przestępczej sceny miasta. Milano nawiązał współpracę z Meyerem Lanskim i Mo Dalicem, inwestując w kasyna w Las Vegas. Ostateczne rozbicie rodziny Porello miało miejsce w 1932 roku, kiedy Raymond i Rosario Porello wraz ze swoim ochroniarzem zostali zastrzeleni w Cleveland w największej mafijnej egzekucji w historii miasta. Po dekadach względnej stabilizacji w latach 70. mafia w Cleveland napotkała nowego wroga, Danny'ego Greena. Irlandczyk znany ze swojej odwagi i nienawiści do mafii stopniowo odbierał jej wpływy. Mimo licznych zamachów na jego życie przetrwał wiele prób zabójstwa, w tym zamach bombowy, który obrócił przeciwko swoim wrogom. Ostatecznie w 1977 roku mafia dopięła swego. Green zginął w eksplozji samochodu. Śmierć Greena doprowadziła do intensywnych śledztw, które osłabiły mafię. W 1983 roku Angelo Lonardo zdecydował się na współpracę z rządem. Jego zeznania pomogły skazać czołowych mafijnych przywódców, m.in. Anthony'ego Fat Tony Salerno i Carmine'a Persico. Wraz z tymi procesami mafia w Cleveland straciła swoją dawną potęgę. Dziś jej resztki mają być kontrolowane przez Russella R.J. Pappalardo, jednak nie odgrywają już większej roli w przestępczym świecie. Pappalardo miał przejąć władzę w 2004 roku, po tym jak Joseph Jacobacci przeszedł na emeryturę. Obecnie rodzina z Cleveland liczy nie więcej jak 10 członków. Utraciła wszelkie wpływy, zestarzała się i tak naprawdę jest już częścią historii. Choć większość ludzi kojarzy amerykańską mafię z pięcioma wielkimi rodzinami nowojorskimi, rzeczywistość jest o wiele bardziej złożona. Mniejsze organizacje działające w cieniu i nieco poza głównym nurtem przestępczości zorganizowanej często miały kluczowy wpływ na lokalne gospodarki, politykę i rynek nielegalnych interesów. To właśnie one pokazują, że mafia nie jest monolitem, lecz dynamiczną siecią powiązań, w której nawet mniej znane nazwiska odgrywają istotną rolę. Dziś wiele z tych organizacji osłabło pod wpływem działań organów ścigania, zmieniających się realiów gospodarczych oraz wewnętrznych konfliktów. Jednak historia amerykańskiej mafii uczy, że tam, gdzie istnieje popyt na nielegalne usługi, tam zawsze znajdą się ludzie gotowi wypełnić tę lukę. Czy nowe pokolenie przestępców przejmie schedę po dawnych rodzinach? Analizując to, co się dzieje z włoską mafią, można w to mocno wątpić. Większość z wymienionych w tym materiale rodzin mafijnych niejako przespało moment, w którym powinni dostarczyć świeżej krwi. Część z nich nie miało takiej możliwości, bo po utracie wpływów przeszli pod zarząd innych rodzin. Jeszcze inne zostały niemal doszczętnie rozbite przez wymiar sprawiedliwości. Amerykańska mafia utraciła swój dawny blask i władzę, ale jedno jest pewne, jej dziedzictwo nigdy nie zniknie całkowicie.
To oczywiście jedynie część mafijnych rodzin, które utraciły dawny blask i władzę, a także zdecydowanie skurczyły swoją liczebność. Dajcie znać w komentarzu, czy przychodzą Wam inne rodziny do głowy. Na dzisiaj to wszystko. Ja zachęcam Was do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Jeżeli spodobał Wam się ten materiał, możecie udostępnić go dalej. Zapraszam również na swojego Patronite'a i buycoffee.to. Linki znajdziecie w przypiętym komentarzu. A teraz, jeżeli dotarłeś do końca materiału, zostaw komentarz o treści Mafia i słyszymy się za tydzień.